Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv w kolejnym odcinku z serii 8-bit Mania. Dzisiaj gra, którą przypomniał mi Marek ostatnio. Pozdrowienia dla Marka, jak był u mnie w robocie. Gra się nazywa Star Force. Ja po prostu szukałem tej gry tyle czasu, bo ja w to długo grałem strasznie na Pegasmonie, a po prostu nie pamiętałem, jak to się nazywa. O co chodzi w grze? Właśnie w grze nie chodzi o nic nadzwyczajnego. W grze nie chodzi o nic nadzwyczajnego, ale ta muza jest po prostu przegenialna. O co tu tak naprawdę... Kurde. <laughs> Jeszcze raz. Teraz już się uda, no nie? O co w grze tak naprawdę chodzi? No właśnie, dajcie mi skończyć puentę, o co w niej tak naprawdę chodzi. Chodzi w niej w gruncie rzeczy o nic. Latamy sobie, kurde, tym czymś. Mamy do dyspozycji tylko w sumie jeden guzik, bo obydwa guziki robią nam to samo. Jeju, ta wersja jest jakaś trudna, ja kiedyś daleko tutaj <laughs> dolatywałem. Chodzi tu o to, że sobie latamy po prostu i zestrzeliwujemy pojawiające się obiekty na ekranie. I tak naprawdę do niczego tutaj nie dążymy zbyt specjalnego. Właśnie prócz zestrzeliwywania tych obiektów latających, co jest właśnie, co sprawia w sumie największą radochę, no nie? Bo co może być lepszego niż sianie rozpiździu ogólnie? Czyli po prostu lecimy, rozwalamy i lecimy dalej. I tak to się właśnie prezentuje mniej więcej, zbijamy sobie jak najwięcej pońców, załatwiamy przy okazji wszystko, co się pokazuje i wszystko, co się da rozwalić, aby natrzepać właśnie jak najwięcej tych pońców. Musimy uważać przy okazji na różne przedmioty natury mechanicznej. Zmieniają się kolory map, co może, kurde, jakoś tam człowieka budować i zmotywować do dalszej destrukcji, chociaż tak naprawdę to niczego nie służy, no nie? Żadnych broni Uber, jak widzicie, super nie mamy. Czasem jak sobie coś zestrzelimy, to się zdarzy, że wypadnie coś lepszego, ale ogólnie trzeba starać się jak najbardziej uważać na przeciwników i jak najwięcej zestrzeliwać obiektów z mapy. No i właśnie w gruncie rzeczy tak wygląda Star Force i tutaj <laughs> moglibyśmy to zakończyć, <laughs> bo nic więcej się nie dzieje, ale ja ten tytuł po prostu bardzo dobrze pamiętam, że ja w to zawsze jak byłem mały, to dużo strasznie, mega ultra dużo w to rypałem i mi się to strasznie podobało. Tylko właśnie największym problemem było to, że życie tutaj jest naprawdę drastycznie kończące się szybko i łatwo jest strasznie utracić życie, chociaż mamy go czasem sporo. O, samolocik tam był mały, bym miał życie, ale skusiłem. Także naprawdę, po latach to się zrobiło strasznie trudne. Kiedyś, wiecie, to było takie łatwe. O, samolocik, samolocik, daj mi go, daj mi go, jest! Mamy podwójny samolot, co nam daje dodatkowe życie. I dalej musimy starać się uważać, unikać wszystkiego, co się tylko da i zestrzeliwywać jak najwięcej. No i co mi dał ten samolocik? No i game overa mamy, no i już. Także gra mimo wszystko jest dalej uber trudna. Znaczy nie, wtedy nie była trudna. Ja pamiętam, że ja w to potrafiłem grać całymi dniami i mi szło dobrze.
Musimy, kurde, się bardziej postarać. Musimy się bardziej przyłożyć do tego. Jednak, kurde, oryginalny pad od NES-a to by było coś, co by było zbawienne i by o wiele lepiej szło, albo chociaż od Pegazona, który był naprawdę zacny. Fuck! Ach. Nie, bez kitu. Ta gra się teraz nagle, kurde, not mi się zaktualizował. <laughs> Ta gra się zrobiła teraz po czasie naprawdę uber trudna. Kiedyś była o wiele prostsza. Dlatego ja nic na to nie poradzę, że tak się dzieje, jak się dzieje dzisiaj. Ale kiedyś naprawdę to było o wiele lepsze, w sensie prostsza ta rozgrywka była. Mimo wszystko i tak już natłukłem sobie 10 tysięcy pońców i cały czas to idzie, progresuje do przodu. O H, ja chcę H, ja chcę H. No nie udało się H. Ale tutaj musimy pounikać trochę chłopaków. Dobra, uciekniemy od nich po prostu. Najprościej tak jest, no jak nie wiecie, co zrobić, to trzeba uciec, no nie? Najlepiej to będzie tapać to na dwa guziki i wtedy powinno pójść nam lepiej, bo więcej po prostu obiektów zbijemy. Tak mi się wydaje, tylko że ja nie umiem jakoś tak sukcesywnie ładnie tapać w te guziczki, dlatego mi wychodzi to niezbyt płynnie, ale idzie trochę lepiej, no nie? Także ogólnie siejemy mega destrukcję, lecimy mega do przodu i mega wszyscy się cieszą wtedy. Im więcej załatwimy obiektów, tym po prostu jesteśmy bardziej na propsie. I tutaj, dobra, jest duży, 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 już nie ma dużego. I wszystko, wszystko, wszystko jak leci, wszystko, o fuck! Wszystko, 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 fuck! No kurde! Kto to postawił tutaj? Te typy są naprawdę przekichane, ja wam powiem. Ja wam powiem, że one są przekichane naprawdę, ale gra jest dalej dobra. Star Force, Star Force, kurde, właśnie nie mogłem sobie całe życie przypomnieć, jaki to miało tytuł ta gra. Dzisiaj czuję, że będzie długie granie, długie granie, no znaczy nie na ekranie, bardziej na privie, no nie? Sobie popykam w to, bo to jest po prostu taki kocur, że ja pierdzielę. No nie wiem, może po prostu to jest już bardziej sentyment, bo tak jak się spojrzy na to, taki dzisiejszy gracz sobie spojrzy na to, tak jak wiecie, jak jesteście młodsi troszkę i nie przeżywaliście ery Pegasusa w Polsce, to tak sobie weźmiecie, zobaczycie, kurde, co on gada, że to jest takie fajne, ale to bez kitu było wtedy, wtedy to był szał po prostu. I lecisz sobie samolotem, zbijasz obiekty, wszystko się dzieje fajnie, wszystko się zabija naokoło. I tą muzykę się słyszało 500 miliardów tysięcy razy, ale to dalej nie robiło różnicy, bo to dalej było dobre. Po prostu dobre gry to trzeba było umieć robić, no nie? Bo to jest po prostu jest skomplikowane, nic tu nie ma, nic tu nie ma nadzwyczajnego. Co może być nadzwyczajnego w tym, że sobie lecisz, bierzesz, lecisz, rozwalasz wszystko. A może ja po tych to powinienem przelatywać, tych fajnych, takich B czy coś, aby mieć jakieś lepsze, nie pamiętam, zaraz to przetestujemy. Oho, duży się tworzy. Dobra, trzeba go szybko rozwalić. Jeb, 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 poszedł. Poszedł. O, wow. No i cały czas mnie te rozwalają.
Nie ma. Wow, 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 mały jest, mały jest, jest. Piękna sytuacja. Dobra, dajcie mi H. Nie, jak po H przelecę, to nic się nie dzieje, czyli trzeba to jednak wszystko zestrzeliwywać. Au, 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 au. B, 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 nie udało się, B, B, B. Ale dobra, dobra, uciekam, uciekam, uciekam przed nabojami. I idzie nam coraz lepiej, idzie nam coraz lepiej, idzie nam coraz źle. Game over! <laughs> Także spróbujmy raz jeszcze. Już ostatni, już ostatni, już was więcej nie będę torturował Star Force'em. Piękna ta gra jest po prostu, no nie wiem. Możecie mnie <laughs> uważać za jakiegoś dziwaka, że po prostu jaram się taką gierą, ale no dla mnie to jest po prostu kocur, no nie, powrót taki sentymentalny do korzeni, że to głowa mała, no nie. Do tego by był dobry, wiecie, jaki pad? Arcade stick. Arcade stick by po prostu się sprawdził tutaj idealnie, bo by się postawiło i by się po prostu leciało i strzelało. A tak jak sobie położysz pada na kolanie, to całkiem jest przyjemne granie. <laughs> Dobra, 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 wszyscy zdychać. Wszyscy fuck, ja też. Piękna ta gra, piękna ta gra, po prostu nie wiem, czy da się zrobić lepiej, czy da się zrobić lepiej tego typu grę, no nie? Gdyby nie ten wysoki poziom trudności, to naprawdę by tutaj ludzie do dziś dnia się nią nieźle jarali, a tak to w mojej skromnej opinii ona odeszła za wcześnie zapomnienie i właśnie nikt nie pamięta jej jako jedna z lepszych gier na Nintendo Entertainment System. Jak dla mnie to jest po prostu jeden z większych kocurów, chociaż właśnie mówię, może przez to, że może przez sentyment, bo jak teraz sobie w to gram tak po latach, to w sumie nie jest jeszcze taki kocur, ale wtedy dla mnie to był naprawdę, naprawdę kawał solidnej roboty, no nie? O dobra, duży będzie, duży będzie, duży, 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 dobra, poszedł, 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 fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Niestety, nie powiodła nam się misja. Nie powiodła nam się misja, także to był kolejny odcinek z serii 8-bit Mania. Mam nadzieję, że Star Force wam przypadł do gustu. Posłuchajmy jeszcze raz. Piękna sprawa. Także to był kolejny odcinek 8-bit Manii. Pamiętajcie, że każdy odcinek LamGamestv jest od poniedziałku do niedzieli o 17:30, do tego w weekend o 8 rano. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!